Jak dotąd mamy szczęście. Niczego nie znaleźliśmy.
Tak!
Ciekawe, co tam może być?
Nie otwieraj, proszę, nie ruszaj tych drzwi!
Niby dlaczego? Nie bądź dzieckiem.
A nie mówiłem?
Wielkie dzięki, stary.
Pusto? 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 Ku, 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 kudłaty, du, du, duch!
Za tymi drzwiami?
Tak!
Uspokój się, Scooby, musiało ci się przywidzieć.
Co?
O, tutaj to mi się podoba. Przytulna biblioteka i ciepły kominek.
O tak! Zobacz! Mm, pyszności!
Pyszności? <laughs> To będą, jak je podgrzejemy.
Mm. Rzeczywiście!
Ju, gorące. Hej!
Kudłaty, patrz!
Tu jest napisane Szwajc i sto zegarków.
Co to znaczy Szwajc?
Kto to wie i komu potrzebne jest sto zegarków?
Może stonodze?
<laughs> Stonodze to dobry żart. <laughs> Lepiej poszukajmy reszty i... Scooby, uwaga! Wstawaj! Musimy znaleźć jakieś wyjście!
Tak, nasz duch pojawił się tutaj.
Patrzcie, prognoza pogody z dzisiejszej gazety.
A co w niej jest?
Wieczorem gęste mgły w okolicy Loch Ness.
Nie rozumiem. Po co duchowi prognoza pogody?
Dobre pytanie. Myślę, że właśnie znaleźliśmy trop.
Świetnie. Poszukajmy Kudłatego i Scoobiego. Sprawdźmy, na co oni trafili.
Tam są jakieś schody. Może wyprowadzą nas z tego lochu.
Aha.
Udało się, piesku!
Tak.
Chodź, poszukamy Freda i dziewczyn. Ale będą mieli miny, jak usłyszą, co się nam wyda... O co ci chodzi, Scooby? Ja... <laughs> To znowu on, stary straszak!
Zapraszamy na występ! Już czas, już czas, już czas!
Jestem tylko myśliwskim psem. Je, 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 je. Jestem zwykłym myśliwskim psem. Je, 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 je. Hej.
A, kończymy, chcesz autograf?